Nieraz się zdarzało, że wchodzę na scenę, bo tak zaczynam, i statyw, mikrofon stoi tam, gdzie nie powinien, albo w ogóle jest obniżony.
Mikrofon zawsze stawiam w tym samym miejscu. Naprawdę. Zawsze, nawet mam zaznaczoną kropkę na ziemi. I mikrofon zawsze tam stoi, naprawdę.
To nie jest moja wina, że on ma problem z gwintem. Niech se nasmaruje.
Gwint jest zawsze nasmarowany. To nieprawda, że jest suchy i zapieczony.
Albo kabel. Też. Pozawijany. To chyba nie jest trudne odwinąć kabel.
Kabel? Zawsze mam poplątany kabel? Nieprawda. Kabel jest zawsze rozplątany. Jeśli ktoś poplątał mi kabel, to był to on.